Na miesiąc już nie bardzo. No, i teraz, tak, jakie te informacje się pojawiły w polskich mediach. Więc, pierwsza informacja o tym, że nastąpił atak rakietowy sił izraelskich na konwój humanitarny dostarczający żywność na terenie strefy gazy i zginęło bodajże 7 osób, w tym zginął Polak. Dowiadujemy się, że, to cytuję, zginął nasz kolega Przemyślanin, czyli z Przemyśla, wolontariusz, członek ekipy World Central Kitchen, Damian Sobul. I to napisał na Facebooku Wojciech Bakun, prezydent Przemyśla. No i skutek jest taki, że organizacja zawiesiła działalność w regionie i pewnie o to chodziło. Druga informacja jest taka, że Armia Izraelska ostrzelała pojazd Unifil, misji pokojowej ONZ na terenie południowego Libanu e, oczywiście rzecznik sił izraelskich powiedział, że nieprawda e, i e, natomiast e, e, natomiast z, z, e, w aucie było trzech przedstawicieli misji ONZ i tłumacz i pasażerowie zostali ranni. Kolejna wiadomość, ostatnia. Izraelskie wojsko w poniedziałek wielkanocny przeprowadziło nalot na konsulat Iranu w Syrii. Jak to możliwe, żeby przeprowadzać nalot na placówkę dyplomatyczną, to tylko oni se chyba na to mogą pozwolić. Znaczy nie mogą, ale mogą. E i wstępne doniesienia mówią o rannych i co najmniej sześciu ofiarach śmiertelnych. Tam w pobliżu była też siedziba ambasadora Iranu. jemu się nic nie stało. No i informacje, jeszcze są inne informacje ze strefy gazy. Znaczy giną tam ciągle ludzie, ale jakby z innego powodu, znaczy nie wiadomo dokładnie z jakiego powodu, ale najprawdopodobniej z innego powodu niż... Efekt działania wojska izraelskiego giną w walce o żywność. No, to znaczy, no, są duże kłopoty z dostarczeniem żywności. Cała Strefa Gazy jest zbombardowana. Część niewielką żywności dostarcza się w ciężarówkach, które przyjeżdżają z Egiptu. I oto się biją ludzie. No, i to na przykład taka informacja, w początkach kwietnia zginęło. Blisko 30 palestyńczyków, w tym 12 utonęło, próbując dotrzeć to znaczy to nie jest do ciężarówek dotrzeć do zrzutu pomocy humanitarnej, który spadł do Morza Śródziemnego. Inna informacja: w strefie gazy zginęło ponad 100 osób oczekujących na dostawy żywności. Armia Izraela przeprowadziła w tej sprawie śledztwo, a następnie oświadczyła, że przyczyną zdarzenia był szturm 12 tysięcy Palestyńczyków na konwód dostarczający pomoc humanitarną. Wielu lokalnych mieszkańców zostało stratowanych lub przejechanych przez samochody. Palestyńskie Ministerstwo Zdrowia podało informację, że było 115 zabitych i ponad. 760 rannych. No i twierdzenie, że to Palestyńczycy sami sobie taką krzywdę zrobili, zrobili no jest mocno przesadzone, prawda? Bo no, kto za to tak naprawdę odpowiada? No i teraz już dawno nakręciłem program nie wiem czy nie, w styczniu że. Yy, Izraelska armia szykuje się do ataku na miasto Rafah i problem polega na tym, że to miasto, które leży na granicy z Egiptem, w tej chwili mieszka tam ponad 1,5 miliona ludzi, jak ktoś chce zobaczyć jak mieszka, to se może wejść na YouTube i tam zobaczyć różne filmiki, no bo ci ludzie... Mieszkają albo na plaży, w namiotach, albo gdzieś na ulicach, na trawnikach, w namiotach, prawda? Aż dziw, że tam nie ma jakiejś epidemii, kwestie sanitarne tym ludziom oczywiście brakuje żywności, brakuje y, wody. I, y, no I w styczniu już donosiłem, że. Y, Armia izraelska chce uderzyć na to miasto, a ci ludzie już nie mają gdzie uciekać. Egipt ich nie wpuści. Z drugiej strony jest armia izraelska, a poza tym wyobraźmy sobie ucieczkę półtora miliona ludzi. Natomiast problem tutaj polega na tym, że armia izraelska chce za wszelką cenę zlikwidować organizację terrorystyczną, jak to oni mówią, która tam się znajduje. A to są w istocie przecież cywile uzbrojeni, którzy w każdej chwili mogą schować broń, zmieszać się z tłumem, żeby później wypłynąć, sięgając po tą broń schowaną tam, gdzie ją schowali, albo jakąś inną broń gdzie indziej schowaną. Czyli praktycznie ten problem nie jest do rozwiązania. Natomiast Izrael uważa, że jest do rozwiązania, to znaczy trzeba do końca wyłapać tych wszystkich terrorystów. Tylko że wyłapanie ich oznaczałoby no, jakieś dziesiątki, setki tysięcy ofiar, kobiet, dzieci, starców i, i tak dalej. I tutaj mam przed sobą taką informację, Całą przeczytam. W mieście położonym przy granicy z Egiptem mieszka obecnie ponad półtora miliona ludzi, z których przeważająca większość została wysiedlona ze swoich domów w wyniku izraelskiej ofensywy, Rafah jest także główną bramą dla pomocy humanitarnej docierającej na to terytorium. Urzędnicy amerykańscy ostrzegli, ostrzegli, że operacja naziemna w Gazie byłaby błędem. Podkreślając, że cywile uwięzieni w mieście nie mają dokąd pójść. Waszyngton wyraził także zaniepokojenie potencjalnym wpływem ataku lądowego na i tak już tragiczną sytuację humanitarną w Gazie. No, to są błąd, to strzegli, wszystko to tak bardzo delikatnie. No wyobraźmy sobie atak rakietowy, czołgów, żołnierzy z karabinami to na, na filmach widać idą, czyli zarysy żołnierze i strzelają we wszystkie strony nie patrząc byle siebie ochronić no i teraz pytanie dlaczego oni nie uderzyli w styczniu nie uderzyli w lutym nie uderzyli w marcu tam te półtora miliona siedzi głoduje i choruje i trudno by szukać odpowiedzi na to pytanie ale wydaje się że się pojawia to znaczy e, Stany Zjednoczone przygotowują, czy już przygotowały olbrzymią ilość e, broni dla Izraela. I znowu korzystam z innej informacji, to są wszystko informacje z anglojęzycznych mediów internetowych, bo w polskojęzycznych nie ma takich informacji. E, Stany Zjednoczone broniły swoich transferów broni do Izraela, potwierdzając swoje zaangażowanie w bezpieczeństwo kraju, pomimo rosnących obaw związanych z łamaniem praw człowieka w strefie gazy. Rzecznik Departamentu Stanu Miller został zapytany w poniedziałek, czy niedawne transfery broni, które obejmowały myśliwce i bomby o masie 900 kg strasznie wielkie. Podważyły wiarygodność i szczerość oświadczeń USA potępiających kryzys w gazie. No i teraz wypowiedź tego Miller'a. Wcale się tym nie zgadzam. Wyraźnie wyraziliśmy się, że chcemy, aby Izrael zrobił wszystko co w jego mocy, aby zminimalizować straty wśród ludności cywilnej. Daliśmy jasno do zrozumienia, że muszą zawsze działać w pełnej zgodności z międzynarodowym prawem humanitarnym powiedział Miller. I znowu co powiedział dalej. Jednocześnie jesteśmy zaangażowani w prawo Izraela do samoobrony, i jest to długoterminowe zobowiązanie mm, podjęte przez Stany Zjednoczone. I jeszcze informacja no, w zasadzie identyczna z Washington Post. W zeszłym tygodniu Washington Post doniósł, że Stany Zjednoczone zatwierdziły transfer do Izraela broni o wartości miliardów dolarów, w tym tysięcy yy, bomb. I, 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 I teraz na koniec. Znaczy na koniec, jeszcze jedno, że atak nastąpi, jak cała ta atak na to miasto, w którym jest półtora miliona ludności cywilnej, nastąpi, jak cała ta broń ze Stanów Zjednoczonych spłynie. Bo później Amerykanie będą mogli krzyczeć prawda, i rozdzielać szaty na sobie. Ale wcześniej, gdyby ten atak nastąpił wcześniej, to mogliby tej broni nie dostarczyć pod naciskiem amerykańskiej opinii publicznej. No i, i tu znajduję jeszcze jedną informację. Świadkowie i organizacje praw człowieka oskarżają Izrael o masowe bombardowania w strefie gazy wymierzone w infrastrukturę cywilną, oskarżają o złe traktowanie zatrzymanych, o pozasądowe egzekucje i wykorzystywanie pomocy humanitarnej jako broni wojennej, a także inne nadużyć. Jednak Departament Stanu oświadczył, że nie stwierdził, aby Izrael...